Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witaj, drogi przyjacielu, na kanale Poranna Łaska. Obudził się nowy dzień, a wraz z nim budzi się Twoja dusza. Może czujesz się jeszcze senny, może myśli o obowiązkach już zaczynają pukać do drzwi Twojego umysłu. Ale zanim rzucisz się w wir świata, zatrzymaj się. Ten moment, tuż przed wschodem słońca lub w jego pierwszych promieniach, to najświętszy czas. To czas, kiedy niebo jest najbliżej ziemi. Dziś sięgamy po jeden z najstarszych i najpiękniejszych tekstów Biblii, Psalm dziewięćdziesiąty, modlitwę Mojżesza, męża Bożego. Ten psalm uczy nas czegoś, czego tak bardzo nam brakuje w dzisiejszym zabieganym świecie. Mądrości. Nie wiedzy z książek czy internetu, ale mądrości serca. Mądrości, która wie, jak liczyć dni, by przeżyć je sensownie. Proszę Cię, znajdź wygodne miejsce. Jeśli możesz, spójrz w okno na budzący się świat. Weź głęboki oddech i z wydechem oddaj Bogu wczorajszy dzień i jutrzejsze troski. Jesteś tu i teraz. Zaczynamy naszą modlitwę o mądrość. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, ucieczką stałeś się dla nas z pokolenia na pokolenie. Zanim góry stanęły i stworzyłeś ziemię oraz świat, od wieku po wiek Ty jesteś Bogiem. O Boże, te słowa przypominają mi o mojej małości i Twojej wielkości. Patrzę na ten wschód słońca i uświadamiam sobie, że to samo słońce świeciło nad moimi przodkami, nad królami i prorokami. Wszystko się zmienia. Ludzie przychodzą i odchodzą, ale Ty trwasz. Ty jesteś stałą w moim zmiennym życiu. Kiedy czuję się niepewnie, kiedy grunt usuwa mi się spod nóg, przypominam sobie, Ty jesteś moją ucieczką. Nie moja praca, nie moje konto w banku, nie moje plany, ale Ty. W Tobie jestem bezpieczny, jak w potężnej twierdzy, która przetrwała tysiące lat. Ty sprawiasz, że człowiek w proch powraca i mówisz: wracajcie, synowie ludzcy. Bo tysiąc lat w Twoich oczach jest jak dzień wczorajszy, który przeminął, albo jak straż nocna. Panie, te słowa uczą mnie pokory.
Moje życie jest krótkie. Jest jak mgnienie oka w perspektywie wieczności. Często żyję tak, jakbym miał tu zostać na zawsze. Martwię się drobiazgami, kłócę o bzdury, gromadzę rzeczy, których nie zabiorę. Dziś rano proszę Cię, obudź mnie. Obudź mnie z letargu przywiązania do tego, co doczesne. Przypomnij mi, że jestem tu tylko pielgrzymem. Mój dom jest tam, gdzie Ty jesteś. Niech ta świadomość nie napełnia mnie lękiem, ale wolnością. Skoro życie jest tak krótkie, nie mam czasu na nienawiść, na urazy, na lęk. Mam czas tylko na miłość. Porywasz ich. Stają się jak sen poranny, jak trawa, która rośnie. Rano kwitnie i rośnie, wieczorem więdnie i usycha. Spójrz, Panie, na moje plany na dzisiaj. Wydają mi się tak ważne, tak solidne, ale Ty mówisz, że są jak trawa. To nie znaczy, że są bezwartościowe, ale że są nietrwałe. Pomóż mi dzisiaj odróżniać to, co wieczne, od tego, co przemijające. Moja kariera przeminie, ale to, jak traktowałem ludzi w pracy, zostanie. Moje pieniądze przeminą, ale to, jak byłem hojny, zostanie. Moje zdrowie przeminie, ale moja dusza zostanie. Daj mi mądrość inwestowania w to, co nie zwiędnie wieczorem. Chcę dzisiaj sadzić miłość, cierpliwość i dobroć. Naucz nas liczyć dni nasze, abyśmy osiągnęli mądrość serca. O to Cię błagam, Panie. Naucz mnie matematyki nieba. Liczyć dni nie po to, by się bać śmierci, ale by szanować życie. Każdy dzień to unikalny dar, limitowana edycja. Ten konkretny poranek już się nie powtórzy. Nie pozwól mi go zmarnować na scrollowanie telefonu, na puste rozmowy czy narzekanie. Daj mi mądrość serca, bym w każdej godzinie widział okazję do dobra. Jeśli mam się z kimś pogodzić, daj mi mądrość, by zrobić to dzisiaj, nie jutro. Jeśli mam komuś powiedzieć kocham, niech zrobię to teraz. Mądrość serca to umiejętność życia w teraźniejszości, z okiem utkwionym w wieczności. Powróć, o Panie, jakże długo. I okaż litość sługom swoim, nasyć nas o świcie swoją łaską, abyśmy przez wszystkie dni nasze mogli się radować i cieszyć.
Oto moje największe pragnienie na ten poranek. Nasyć mnie. Moja dusza jest głodna. Świat oferuje mi tak wiele pokarmów, rozrywkę, sukces, zakupy, ale one nie sycą. Po nich wciąż jestem pusty. Tylko Twoja łaska może mnie nasycić. Wylej na mnie teraz, w tej ciszy, strumień Twojej miłości. Niech Twoja łaska spłynie na mnie jak poranna rosa na suchą trawę. Kiedy jestem nasycony Tobą, nie muszę żebrać o akceptację ludzi. Nie muszę szukać pocieszenia w grzechu. Twoja miłość mi wystarcza. I ta miłość daje mi radość. Prawdziwą radość, która trwa nawet wtedy, gdy dzień jest trudny. Daj nam radość w zamian za dni Twojego ucisku, za lata, w których zaznaliśmy niedoli. Panie, Ty widzisz moją przeszłość. Widzisz lata, które były trudne, pełne bólu, porażek czy choroby. Czasem pytam, dlaczego? Ale psalmista uczy mnie prosić o wymianę. Wymień mój smutek na radość. Niech doświadczenie cierpienia pogłębi moją zdolność do odczuwania szczęścia. Wierzę, że nic w moim życiu nie idzie na marne. Nawet łzy mogą podlewać ziarna przyszłej radości. Jeśli teraz przechodzę przez ciemną dolinę, ufam, że prowadzisz mnie na zielone pastwiska. Niech sługom Twoim ukaże się Twoje dzieło, a chwała Twoja nad ich synami. Modlę się za moją rodzinę, za moje dzieci, jeśli je mam, za przyszłe pokolenia. Panie, nie chcę zostawić im tylko domu i długów. Chcę im zostawić dziedzictwo wiary. Niech Twoja chwała spocznie na nich. Niech zobaczą w moim życiu Twoje działanie. Jeśli ja będę żył mądrze, oni też nauczą się mądrości. Bądź ochraniarzem mojego domu. W świecie pełnym zamętu niech moja rodzina będzie oazą Twojego pokoju. A dobroć Pana Boga naszego niech będzie nad nami. I wspieraj pracę rąk naszych, wspieraj dzieło rąk naszych. To jest moje błogosławieństwo na dzisiejszą pracę. Panie, cokolwiek będę dziś robić, czy będę pracować przy komputerze, sprzątać dom, uczyć się, czy opiekować innymi, niech Twoja dobroć spoczywa na tym. Bez Ciebie moje wysiłki są daremne, jak budowanie na piasku. Ale z Tobą, z Tobą mogę przenosić góry. Pobłogosław moje ręce, by były sprawne i pomocne. Pobłogosław mój umysł, by był jasny. Niech owoce mojej pracy przyniosą pożytek innym i chwałę Tobie. Niech to, co dziś zbuduję, przetrwa próbę czasu.
Panie Jezu, Ty jesteś mądrością wcieloną. Ty powiedziałeś, kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. Wybieram dzisiaj iść za Tobą, krok w krok. Kiedy nie będę wiedział, co powiedzieć, popatrzę na Ciebie. Kiedy będę kuszony do zła, schowam się za Tobą. Kiedy będę zmęczony, oprę się o Ciebie. Proszę Cię o dar rozeznania. Dziś będę bombardowany tysiącem informacji. Co jest prawdą, a co kłamstwem. Co jest ważne, a co błahe. Duchu Święty, bądź moim filtrem. Daj mi tę mądrość z góry, która jest czysta, spokojna, łagodna, pełna miłosierdzia. Nie pozwól mi wdać się w niepotrzebne spory. Nie pozwól mi stracić pokoju dla rzeczy, które jutro nie będą miały znaczenia. Dziękuję Ci za ten czas modlitwy. Czuję, jak mój wewnętrzny kompas nastawił się na północ, na Ciebie. Czuję się spokojniejszy. Problemy nie zniknęły, ale ja urosłem. Jestem silniejszy Twoją siłą. Jestem mądrzejszy Twoją mądrością. Oddaję Ci teraz każdą godzinę tego dnia. Godzinę ósmą, początek pracy. Bądź ze mną. Godzinę dwunastą, południe. Przypomnij mi o Anioł Pański. Godzinę szesnastą, powrót do domu. Daj mi cierpliwość w korkach. Godzinę dwudziestą, wieczorny odpoczynek. Daj mi wdzięczność. Zabieram ze sobą to zdanie jak tarczę. Naucz nas liczyć dni nasze, abyśmy osiągnęli mądrość serca. Będę je powtarzał, gdy poczuję, że tracę czas lub nerwy. O Maryjo, stolico mądrości, módl się za nami. Ty, która zachowywałaś wszystkie sprawy w swoim sercu i rozważałaś je, naucz mnie tej kontemplacji w działaniu. Święty Józefie, mężu sprawiedliwy i roztropny, prowadź mnie w moich obowiązkach. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Idź teraz w ten dzień, mój przyjacielu. Niech mądrość Boża świeci przez Twoje oczy. Niech dobroć Boża płynie przez Twoje ręce. Jesteś błogosławiony i posłany. Dobrego dnia.